Cześć! W trakcie nagrywania filmu dotyczącego spalania przy prędkościach autostradowych wspomniałem, że podczas prędkości około stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę pojawia się takie dudnienie, takie rezonowanie. E, przyznam szczerze, że przy stu dziesięciu jest najgłośniej z tych wszystkich prędkości, tak jakby on w okolicach tych trzech tysięcy, trzech dwustu, jakoś tak po prostu najbardziej buczy, tak rezonuje. Silnik pracuje głośniej niż na przykład podczas poruszania się z prędkością stu trzydziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Tam wtedy w sekcji komentarzy jedna osoba wspomniała, aby sprawdzić poduszkę silnika. I trzeba przyznać, że był to dobry trop, ale o czym chciałbym powiedzieć, nie tylko to rezonowanie, dudnienie zniknęło, ale co najważniejsze, kultura pracy silnika zmieniła się diametralnie. Samochód jest po prostu nie do poznania, pracuje znacznie, ten silnik pracuje znacznie bardziej aksamitnie, znacznie ciszej, nie ma żadnych drgań, zarówno na postoju, jak i podczas jazdy. Jest naprawdę dużo, dużo ciszej. Teraz poruszanie się z prędkością stu dwudziestu, stu trzydziestu czy nawet stu czterdziestu kilometrów na godzinę naprawdę nie przeszkadza, nie doskwiera, można śmiało pokonywać duże trasy. Więc samochód odmienił się na duży plus. Naprawdę byłem w szoku, że wymiana poduszki silnika aż tak odmieni jakby sposób postrzegania tego samochodu. Bo to, że drgania znikną, okej, spodziewałem się tego. Ale to, że samochód będzie o tyle ciszej pracował, yy, że stanie się o tyle przyjemniejszy w trasie, no nigdy bym nie pomyślał. Dlatego jeżeli wasze jeden osiem też tak dziwnie pracuje, troszkę buczy, troszkę rezonuje, wydaje wam się, że jest dokuczliwe, jest głośno, sprawdźcie tą poduszkę silnika, bo naprawdę efekt jest powalający. Mam oczywiście na myśli tą górną poduszkę silnika. Ona jest tutaj umieszczona pod e, zbiornikiem do płynu chłodniczego. Dostęp jest dosyć łatwy. Wystarczy ten zbiornik odczepić, przechylić go na drugą stronę i dostęp już jest. Poduszka trzyma się na czterech śrubach, silnik należy podlewarować i poduszkę po prostu wymienić. Zwróćcie uwagę, że ta stara poduszka nie wygląda wcale najgorzej. Jest, widać, lekko delikatnie sparciała, ale naprawdę ona nie jest jakoś bardzo zniszczona. Aczkolwiek lata sprawiły, że, że przestała spełniać swoją funkcję. Nie, nie tłumiła drgań, przekazywała je na całą karoserię. Trzeba przyznać, że jest sztywna, jest taka dosyć, dosyć oporna, twarda. I w porównaniu z nową poduszką to było widać różnicę. Tamta przestrzeń była znacznie mniejsza, tu mogę włożyć palca, a tutaj te bloczki właściwie były tuż przy, przy tej górnej krawędzi. Więc zobaczcie, poduszka wcale nie musi być rozlana, wcale nie musi być e, totalnie wytargana, aby już nie działała tak jak, tak jak powinna.
Ode mnie to tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się, cześć.